Każdy, kto przyszedł w sobotę na chorzowski rynek, mógł cofnąć się do PRL-u i poczuć klimat tamtych lat. Działo się tak za sprawą imprezy Podróż w czasie, której tematem był okres Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Dzisiaj zaproponowaliśmy podróż w czasie do okresu PRL, słusznie minionego, przez jednych wspominanego z nostalgią, przez innych niekoniecznie, ale przez wielu z nas pamiętanych, a tym najmłodszym rocznikom chcemy przypomnieć, jak to onegdaj bywało, jakim proszkiem do prania mama prała spodnie i koszulę, zanim oczywiście ten proszek zdobyła. Można skosztować wody sodowej z saturatora z lat 70. Jest wata cukrowa, gry i zabawy, którymi bawiliśmy się w latach 70. wcześniej i później na naszych chorzowskich i nie tylko chorzowskich podwórkach.
Na chorzowskim rynku pojawiły się także zabytkowe auta, które często można było zobaczyć na polskich ulicach w czasach PRL-u.
Przyjechałem Warszawą, jest to rocznik 53. Jest to jedna z pierwszych Warszaw produkowana w Polsce od 51 roku. Warszawą akurat w tym roku dopiero wyjechałem. 4 lata pracowałem nad nią. Bardzo ciężki samochód do zrobienia w ogóle. Przyjechałem również Syreną z lat 80. Później jeszcze przyjechałem WS-ką, rocznik 79, 125 i Junakiem, rocznik 62. Najlepiej mi się podoba Junak z tych konstrukcji. Super się na nim jeździ, pierwsze co. Silnik ma bardzo ładny dźwięk, tak jak te współczesne motory. Po prostu urzekł mnie Junak.
W Galerii Sztuki Muzycznej i Obrazu wyświetlane były kroniki filmowe ukazujące życie w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Na ekranie prezentujemy dzisiaj w Galerii Sztuki Muzycznej i Obrazu wybrane fragmenty kronik filmowych. I to kronik z lat 50., 60., 70. i 80. Szczerze mówiąc, trochę wybrane tendencyjnie. Chodzi o to, żeby było zabawnie. Patrzymy na to z perspektywy czasu, to trochę jednak jest zabawne po prostu. Widzę, że jakieś panie sobie weszły, oglądają materiały ze swojej młodości, siedząc w wygodnych fotelach. Sporo osób wchodzi, ogląda, jest zaskoczonych tym właśnie materiałem.
W wydarzeniu nie mogło zabraknąć także muzyki charakterystycznej dla tego okresu. Puszczano ją zarówno z płyt winylowych, jak i grano na żywo.
Otóż muzyka z tamtych czasów na dziesiątkach płyt winylowych została wyprowadzona na scenę chorzowskiego rynku. Prezentujemy tę piękną muzykę oraz konkursy, sprawdzając, ile ludzie jeszcze pamiętają z tamtych czasów i muszę Państwu powiedzieć, że pamiętają mnóstwo. Praktycznie rzecz biorąc, każdy konkurs, który polega na tym, aby odgadnąć prezentowanego z płyt winylowych wykonawcę, natychmiast jest rozstrzygany.
Gwiazdami wieczoru byli muzycy zespołu Winyl Band, który na chorzowskim rynku wystąpił z koncertem pod tytułem Za czym kolejka ta stoi.
Szczególnie, powiem, starsza młodzież przenosi się jakby w czasie i dotyka tych czasów, które przeżyli. Myślę, że Trudnych czasów. Niemniej jednak muzyka z tego okresu jest wyjątkowa i niejednokrotnie wywołuje uśmiech na twarzach osób, które żyły w tych czasach.
Co ciekawe, młode osoby, które biorą udział razem z nami jako widownia w tym koncercie, też bardzo często znają te utwory. Nie zawsze, bo jednak to jest, tak jak Ola powiedziała, głównie taki koncert dla osób starszych, którzy te utwory powiedzmy kojarzą, ale te młode osoby bardzo często też się w tym odnajdują, więc tak naprawdę zabawa dla każdego.
Muzyka ta jest ponadczasowa, więc myślę, że młodzież też powinna znać takie hity.
A jak nie znają, to się z nią zapoznać.
Ten z przeciwka, co ma kota i rower, stał przy oknie nieruchomo jak skała. Pomyślałam, to dla ciebie daremnia, rusz się przecież nie będę tak stała. W domach z betonu nie ma wolnej miłości.